Witajcie kochani, w naszym barze Gastrofaza Bar przy ulicy Krakowskiej pięćdziesiąt jeden w Opolu od poniedziałku uruchamiamy dla Was super zabawę. Będzie można wygrać obiad. Wystarczy zamówić za minimum trzydzieści pięć złotych taki standardowy obiad, bo danie dnia nie wlicza się do tego konkursu. I wtedy możesz podejść tutaj do tego urządzenia. Tutaj żona moja zademonstruje. Musisz zatrzymać czas, włączyć sobie licznik i zatrzymać czas równo na dziesięciu sekundach. Jeżeli zatrzymasz czas na dziesięciu sekundach, że będzie dziesięć zero zero, wtedy my zwracamy całość za obiad. Także jesteśmy drugą restauracją w Polsce, która, która, w taki, która wprowadziła taki, e, taką zabawę.
Ajajaj.
Myślę, że to Wam się spodoba i będziecie przychodzili do nas, próbując swojego szczęścia. Także od poniedziałku zapraszamy.